A kurwi ten lód.
Przyniesiesz Maćka?
Przyniosę.
O kurwa, aż sypnęło. Jest miejsce, Fiszu. No albo nie. Jaki model E P T A Drag X. Pachnie kosą? No! Zapachniało koskiem. Uhuhu, u, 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 u. <laughs> Co to jest? Gamma Doppler, jakieś sztylety cienia.
Patrzę B za psa, jakby wychodził do B S.
Smok L K sobie.
Myślicie, że z draby wyszli?
Nie.
To tak. Ja wychodzę Olo przez smoka.
jeden, Jeden do B.
Ta, do B S jeszcze nic nie przeszło. Teraz dopiero przechodzi.
Możesz mieć S.
Po dwóch diglach jest.
Kurwa.
Zachodzę, zachodzę.
Góra, standard za psem, góra, standard za psem. Standard obity jest.
Ty.
Miki, ty widzisz, gdzie jest pevor? Bardzo tak.
Dobra, walę.
Kurwa, jak nosi wszystko. <laughs> Co jest, kurwa?
O mój! Ale, ale poleciał.
Kurwa. Bóg mnie pobił. Co ty?
Kurwa, co tu się dzieje?
Poleciał skoki.
Nas nie dogoniat! Na prawego. Na prawego.
Masz więcej, masz więcej.
O
O kurwa. O kurwa, Sebuk!
Za późno było info, że masz więcej. Że na dwa Chyba.
Nie no.
Ja też nie założyłem na początku.
Ja też nie, ja myślałem, że... Na prawego jestem.
Takiego poirytowana mocnego. Nie! Nie! Jezus.
Nie no kurwa to.
Ue. A czy blondyna jest może? Nie, ona podobno najebała się już gdzieś w krzaku leży czy coś.
Nie malma, bo ci...
Atak prosi!
Graj zawale.
Esa!
Chuj, nie puszczam was, a pierdolę.
Wchodzi jeden.
Plecy
Teraz wyszedł.
No.
T, T, T.
City nie widzę, łącznik jeden.
Plant jest. No ty kurwo!
Kon jeden, plecy masz.
Dwa kałachy masz w tym.
Chłop mi heada daje przez tą plandekę jebaną. Na sześćdziesięciu pięciu latach fala.